Trzy wypadki z udziałem łącznie dziesięciu pojazdów, którymi podróżowało trzydzieści pięć osób. Nocą na opolskich drogach nie obyło się bez interwencji służb. Pierwsze zdarzenie miało miejsce wczoraj, tuż po godzinie dziewiętnastej, na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery w Falmirowicach. Tam zderzyły się ze sobą dwa samochody osobowe i autobus, którym podróżowało piętnaścioro obywateli Ukrainy. Kilkudziesięcioletnia kobieta i około ośmioletni chłopiec trafili do szpitala. Chwilę później pomiędzy Gręboszowem a Domaszowicami w powiecie namysłowskim zderzyły się ze sobą dwie osobówki, którymi jechało łącznie osiem osób. Jak ustaliła policja, czterdziestopięcioletnia kierująca nie dostosowała prędkości do warunków na drodze, straciła panowanie nad samochodem i wjechała w drugi pojazd. Obrażeń doznali jej pasażerowie, w tym dziewięcioletnie dziecko. Z kolei po godzinie szóstej rano na autostradzie A cztery na wysokości Ochodzy doszło do karambolu pięciu pojazdów, którymi podróżowało dziewięć osób. trzydziestodziewięciolatek nieprawidłowo zmienił pas ruchu, najeżdżając na busa, który wpadł do rowu. Osobówka zatrzymała się na autostradzie, co spowodowało kolejne zderzenie trzech pojazdów. siedemdziesięciojednoletni pasażer busa trafił do szpitala. Policja apeluje o zachowanie ostrożności na drodze, ponieważ prognozowane ujemne temperatury oraz opady śniegu mogą powodować oblodzenia. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.